Skoro głos ludzki nie jest w stanie obudzić zdrowego rozsądku, to trzeba podjąć wielką modlitwę do Boga. Tak tuż przed uroczystością Matki Bożej Częstochowskiej woła redaktor naczelny w komentarzu otwierającym najnowszy numer Tygodnika Katolickiego Niedziela. Matka Najświętsza niejednokrotnie wyprosiła nam, Polakom głębokiej wiary, łaskę rozpoznania rzeczywistości, łaskę dobrych wyborów, pisze ksiądz Infułat Ireneusz Skubiś. Konieczne są modlitwa, post, jałmużna, zadośćuczynienie oraz czyny pokutne, które sprawią, że człowiek bardziej zbliży się do Boga, a tym samym otworzy oczy na wiele spraw. Całość komentarza w rubryce My chcemy Boga. I kolejny głos troski o Polskę w bieżącej niedzieli. O Wojsku Polskim Wiesława Lewandowska rozmawia z profesorem Romualdem Szeremietiewem. Jaka jest prawda o Armii trzeciej R P? Kto ponosi odpowiedzialność za funkcjonowanie lotnictwa i dezorganizację w polskim wojsku? I czy armia jest dziś zdolna do spełniania swych konstytucyjnych powinności, czyli obrony granic terytorium i niepodległości państwa polskiego? Madryt dwa tysiące jedenaście, tysiące młodych ludzi i papież. To dwudziesty szósty Światowy Dzień Młodzieży. A na łamach naszego pisma ksiądz Marek Łuczak w artykule Fiesta Młodego Kościoła wraca do początków spotkań młodzieży z Ojcem Świętym i próbuje je podsumować. Najpierw pyta o ich owoce, a potem o tych, którzy biorą w nich udział, kim są, w jakim wieku, po co przyjeżdżają na Dni Młodzieży. Wprawdzie to już końcówka wakacji, ale może niektórym uda się jeszcze wyruszyć wakacyjnym szlakiem z niedzielą. W tym tygodniu proponujemy Pojezierze Drawskie. Julian Kostrzewa zachęca potencjalnych turystów. Trasa, którą warto pokonać, by dobrze poznać Pojezierze Drawskie, biegnie wzdłuż rzeki Drawy, znanej z popularnego szlaku kajakowego. A kiedy odwrócą Państwo tę stronicę, pojawi się swego rodzaju zaproszenie bliższe nam, częstochowianom. W pierwszej połowie sierpnia w dawnym częstochowskim kamieniołomie otwarto park miniatur sakralnych. Można tu podziwiać najpopularniejsze i najpiękniejsze sanktuaria Kościoła katolickiego. Zapraszamy na Złotą Górę, by w skali jeden do dwudziestu pięciu zobaczyć na przykład bazyliki z Lourdes czy Betlejem albo Ostrą Bramę z Wilna. O parku miniatur pisze Margita Kotas. To wszystko znajdą Państwo w najnowszym, trzydziestym czwartym numerze Tygodnika Katolickiego Niedziela. Proszę pytać o nasze pismo w parafiach i kioskach z prasą w całej Polsce.
Zapraszam też do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka niedziela kropka p l, a na niej bieżące informacje z kraju i ze świata, serwisy tematyczne i możliwość zamówienia naszego tygodnika w wersji elektronicznej. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do lektury.